Jestem w Stargardzie Szczecińskim. Chciałem Wam pokazać, gdzie urodził się Kazimierz Deyna. On się tutaj urodził, później się przeprowadził na ulicę Grunwaldzką, ale w tym domu właśnie się urodził. Legenda polskiej piłki nożnej. Nie muszę chyba wszystkim mówić, kto to był. Kazimierz Deyna, wielokrotny reprezentant piłkarski dla młodzieży. Lubichowska 86. Proszę bardzo. A zaraz zobaczycie mural. No i taki, tu się właśnie urodził nasz wieloletni reprezentant w piłce nożnej. Zobaczcie, Kazimierz Deyna. Ikona polskiej piłki. Tu jest numer 1, bo tutaj jest szlak Kazimierza Deyny. O, dom tutaj jest rodzinny. Od 47 roku przyszedł na świat z 10 rodzeństwa. Biegał stąd do podstawówki, jeździł rowerem. Proszę bardzo. A w 62 przenieśli się do nowego mieszkania przy ulicy Grunwaldzkiej. I trzeba jechać na ulicę Grunwaldzką do nowego mieszkania, tak? To jest jedynka. W każdym bądź razie to był pierwszy dom rodzinny Kazimierza Deyny.